W końcu się zebrałem, żeby jakiś tutorial zrobić, więc zaczynamy. Zaczniemy od miksowania bitu. Jak miksuję ja bit? Zobaczmy, co my tu mamy. Jak widać, są pokolorowane. Lubię kolorowo, żeby było. Przesłuchajmy tego bicika sobie. Yo. Motherfucker. Uh, uh, uh. Yo, yo. Yeah, yeah, yeah. Zacznijmy od podstawy, czyli od poziomów. Jak wiadomo, w każdym miksie najważniejsze są poziomy. Więc ściszmy sobie wszystko na zero. Cyk. Cyk. Dobra. I zacznijmy po kolei. Zacznijmy od sekcji perkusyjnej. Ok, werbel mamy tutaj. Zaczynamy. Musimy zawsze pamiętać o zapasie dynamiki. czternaście decybeli. W moim przypadku zawsze jest dobrze mieć w zapasie. Ok. Werbel. Jak widzimy, mamy szesnaście decybeli zapasu dynamiki i to jest tak, jeżeli jest za cicho beat, to po prostu go podgłaśniamy sobie na karcie dźwiękowej, w słuchawkach lub tam na monitorach, w zależności gdzie miksujemy, w jaki sposób. Więc nie, nie przejmujemy się, że w tym momencie jest za cicho ten werbel w stosunku do głośności na wyjściu słuchawek czy tam monitorów. Po prostu podgłaśniamy sobie. I w ten sposób mamy poziom wystarczający do odsłuchu na wyjściu liniowym, załóżmy, karty dźwiękowej. Ok, czyli mamy, mamy werbel ustawiony. Jedziemy ze stopą.
Ja osobiście lubię bardziej stopę na przodzie, więc wiadomo, że stopa musi być głośniejsza od werbla. A jak wiadomo, stopa niesie więcej ciężaru ze sobą, czyli siłą rzeczy ma więcej, zabiera więcej dynamiki. Jedziemy z drugą stopą. Hi-hat. Pamiętajmy, hi-hat musi być dobrze słyszalny. To jest też podstawa rytmiki. Nie można lekceważyć hi-hatu. Hi-hat jest bardzo ważną rzeczą w rytmice. Ok. Jedziemy dalej. Wjeżdża bas. Ja lubię osobiście bas, więc jest prawie na równo z, ze stopą.
Ok. Sampelek. Yo, yo. Aha. Aha, aha. Yo. T. What the four, what the four, what the band, what the one, the what the four, what the five, what the boom, what the bam, what the one, what the five. Można sobie popróbować linię melodyczną. Idziemy dalej. Zapas dynamiki trzynaście decybeli. Jest dobrze. Tak. Yo. Raz, raz. Dobra, i mamy ustawione poziomy wstępnie. Przejdźmy do panoramy. <clears throat> Sekcja perkusyjna. Snare, czyli werbel, delikatnie na lewo. pięć minus. Kick w centrum. Hi-hat. Delikatnie możemy dać w prawo dziesięć. Bas centrum.
Minus dziesięć. Nasze tamborynki, cyk. Na lewą. No ja mam tutaj akurat w Logicu taką funkcję, że mogę sobie spanoramować to na stereo. Stereo pan. I mogę troszeczkę ująć tutaj z tyłu, bardziej to jakby naprzód wystawić. Więc to jest dobra zaleta. Lub po prostu mógłbym to zrobić wszystko na lewą stronę. Ale w tym przypadku sample fajnie brzmi w stereo. Cyk. Tak jest. Coś mi tu styk, cyka. A właśnie. Nie wiem, czy to słyszycie. Wezmę to podgłośnie. Zwróćcie uwagę na ten przester. O. Przesteru się pozbywa w bardzo szybki sposób, a mianowicie robimy crossfeed na wyjściu, czyli cyk i już go nie ma. Prosta sprawa. Yo. I to na tyle w dzisiejszym tutorialu. Zapraszam na następny. Mam nadzieję, że więcej, bardziej będę zmobilizowany.
Dzięki za uwagę i zapraszam na następny tutorial. Nie zapomnijcie o subskrypcji, ewentualnych komentarzach. Do zobaczenia. Yo!